Na koniec Mentzena teraz fragment, w którym on znowu wspiera politykę, która jest niekorzystna dla większości Polaków, tak? Posłuchajmy tego, co ma do powiedzenia o rejtach, czyli funduszach wykupujących nieruchomości w Polsce.
To jest ciekawe rozwiązanie, pozwala Polakom na dywersyfikację swoich źródeł oszczędności, bo to nie chodzi o to, że będzie fundusz, chodzi o to, że Polacy, których nie stać na kupno swojej własnej nieruchomości, będą mogli zainwestować, składając się oczywiście, w zakup jakiejś innej nieruchomości.
Nie zwiększyłoby to patologii na rynku hipotecznym, który i tak jest solidna?
Wydaje mi się, że zwiększyłoby możliwości oszczędzania przez Polaków.
Może jesteście bezdomni, może nie stać was na mieszkanie, ale się zrzućcie w 10 osób, żeby fundusz wykupił mieszkanie komuś innemu.
Brawo!
Nie no, wszędzie, gdzie rejty weszły, ceny nieruchomości wzrosły, tak?
Świetny plan! Idealny plan na emeryturę.
I już dzisiaj Polacy trzymają swoje oszczędności w nieruchomościach. Ten facet ma tak antyludzką i antyspołeczną politykę, która jest owce głosujące na wilki, tak? Głosujący na Mentzena głosują na swoich oprawcę.
No niestety. Taki wasz obraz, ci, którzy głosujecie na Mentzena.
No wiesz, ja ich rozumiem poniekąd, tak? No bo ta polityka jest tak beznadziejna, że właściwie, wiesz, no jest po prostu no, walić ten stolik, ja jakoś to tam rozumiem.
Wywalą ten stolik operacyjny.
To jest kandydat wielkiego kapitału bogatych, który chce, żeby Polacy byli plebsem umierającym w kolejkach i bezdomnych, tak? Ale będziecie mogli sobie kupić fundusz udziału funduszu inwestycyjnego.
Ekstra. I będziecie mieli...
I na starość dzięki temu...
I bogaci będą płacili jeszcze niższe podatki.
Na starość będziecie mogli żyć w biedzie, ale ze świadomością, że macie 1/100 mieszkania na Białołęce.
Bogu dzięki.